Taki tu wertykulatorek mamy. Stiga S V P czterdzieści B, albo jak to woli Pilot osiemdziesiąt osiem. Bliźniaki, inne cięgno do napinania paska, reszta jest to samo. Noże kupiłem ostatnio z nierdzewki, właśnie je testuję. Wyglądają w tym momencie tak. Coś tam się podjechały. A roboty nie było za dużo zrobione. Silnik Chinol, czterysta dwadzieścia złotych nowy. Nie chciało mi się reanimować starego Brixa. Brixa pognałem. Troszkę dołożyłem, kupiłem Chińczyka, zobaczymy. Na razie przebiegu zero przecinek osiem godziny, czyli jakieś tam czterdzieści pięć minut. No i testujemy. Na razie tyle jest zrobione. Pokażę, jak pracuje. Dobra, to mamy, to mamy. Rozgrzany jest, więc bez ssania. Ten szarpak jest taki faktycznie chiński trochę. Aż mi wypadł telefon, ale okej. No i jedziemy z koksem. Trawnik mam trochę nierówny, więc nie idzie płynnie praca, ale tak jak widać, coś tam wygrzebuje. Nacięcia. Darniu ładnie nacięta, więc powinna trawa ładnie rosnąć. Dzięki bardzo.